Przyszłość jest teraz, ja nie zaczynam od zera już. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł. Chcesz, to z nimi stój, mówić będą anioł stróż. Zapamiętaj, bratku, że za swoim pójdziesz w bój. Przyszłość jest teraz, ja nie zaczynam od zera już. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł. Chcesz, to z nimi stój, mówić będą anioł stróż. Zapamiętaj, bratku, że za swoim pójdziesz w bój. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł, a ich twarze na plakatach są zakryte przez tusz. Wiesz, od rana roli kurz, mnie to nie dotyczy już. Ona rolki ma na nogach, no i bluzkę, co jej odsłaniała biust, jo. Mnie to nie dotyczy już, o. A nie wróć, to nie ten wers, ona koi mnie jak susz. Daj mi teraz przeciwników, to ich rozjebie ze stu. Kładą kłody pod nogami, a ty jesteś jak ze snu. Najpierw muszę znaleźć odpowiedni kurs, a więc biorę w dłonie mapę niecyfrową. Odkąd status zmieniłem na offline, czuję się tak zdrowo. Myśli nie zatruwa mi twoja świadomość daje słowo. Wiesz, musiałem się w tym zgubić, by na nowo zostać sobą, a ich twarze już gotowe są na pierdolony botoks. Mnie to nie interes, tak jak to czy zacznę to na nowo. Po paśmie porażek w końcu przyszedł czas na duszy błogość. Przyszłość jest teraz, ja nie zaczynam od zera już. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł. Chcesz, to z nimi stój, mówić będą anioł stróż. Zapamiętaj, bratku, że za swoim pójdziesz w bój. Przyszłość jest teraz, ja nie zaczynam od zera już. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł. Chcesz, to z nimi stój, mówić będą anioł stróż. Zapamiętaj, bratku, że za swoim pójdziesz w bój. Już nie boję się ciemności, gdy przychodzą potwory, no bo nie jestem już dzieckiem, skarbie zrozum, no sorry. Muszę być odporny na jej amory, bo po prawdzie to jest diabeł wcielony. Syfu wylało się sporo na mnie zimnej wody kubeł. Nie uwierzysz, ale to przyniosło mi odwrotny skutek. Wcześniej dostawałem w kościach, za życia stawał trupem. Blizny zostaną na dość, jak po rozdrapanym strupie. Oczko puszcza mi z przytupem, tak jak tylem bludu. Ja rzuciłem okiem wcześniej, teraz nic nie sprawia trudu. Brałem tylko pech, jakby kurwa znieczulony wódą albo bourbon, lej co chcesz, ta za tych co nie mogą. I to wszystko co chcesz mieć, dawno jest już ciebie blisko. Sam poradzę se z tym zgiełkiem i z tą pierdoloną misją. Czego nie zrobiłem, zrobię, zanim uprzedzą mnie myślą. Siedzę sam ze sobą i zajadam smaczną pizzą. Przyszłość jest teraz, ja nie zaczynam od zera już. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł. Chcesz, to z nimi stój, mówić będą anioł stróż. Zapamiętaj, bratku, że za swoim pójdziesz w bój. Przyszłość jest teraz, ja nie zaczynam od zera już. Tobie dałem znacznie więcej niż bym mógł. Chcesz, to z nimi stój, mówić będą anioł stróż. Zapamiętaj, bratku, że za swoim pójdziesz w bój.